Góra Hindenburga, za chwilę zobaczymy, to łysa wydma, na której w szesnastym roku Niemcy, a w zasadzie rosyjscy jeńcy na polecenie Niemców, wznieśli taką statuę zwieńczoną mieczem. Na dole była ławeczka, taka okrągła ławeczka i to był wspaniały punkt widokowy. Z tej wydmy, podkreślam, nie było wtedy tego całego lasu, rozpościerał się przepiękny widok na morze, na Ustkę, na promenadę. E, ale jest też drugi pogląd. Wiemy, że ta góra Hindenburga em, prawdopodobnie albo runęła do morza, albo została podmyta przez, przez y, morze i po prostu wydma się zawaliła. I ja jeszcze w latach dziewięćdziesiątych robiłem, mam gdzieś zdjęcia, dzisiaj ich nie pokażę, ale gdzieś je mam, zdjęcia pokazujące pozostałości tej góry, to znaczy tej statui, tak? Na, już leżące na plaży. Tam był taki napis Meteor Sztorm. Nie wiem, czy kojarzycie. To długie lata tam leżało.
W dwa tysiące ósmym dopiero przykrył piasek tą płytę, półokrągłą, pierścień.
Może tak. Ja to w dwa tysiące trzecim chyba zrobiłem, sfotografowałem. I proszę Państwa, no i wersja jest taka, że, że góra Hindenburga runęła do morza, ale jest też taka wersja, że góra Hindenburga to jest właśnie to, a ta statua po prostu została zniszczona i zepchnięta, zrzucona do morza ta, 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 ta betonowa konstrukcja, która to wieńczyła, ale fundamenty zostały. Ale jest też druga.
Przepraszam, panie Marcinie, a no to, co, co tam całe lata leżało w morzu, to to nie to.
Tak? Nie, nie, nie. To było trochę bardziej w stronę Perły, ale przypuszczalnie był związek między tymi rzeczami.
Nie, to było zupełnie dalej. Aha. Bo to by przecież to, to nie pamiętam co.
Przypuszczalnie był związek między tymi rzeczami. To, co, o czym pani mówi, to jest podstawa pod radar.
To coś wyglądało takiego jakby...
To była podstawa pod...
O, no coś takiego widziałam.
To jest pewne, na sto procent.
Aha.
Podstawa pod radar Riesen Würzburg, ogromny Würzburg. Bardzo duży radar, bardzo dalekiego zasięgu. Natomiast właśnie druga wersja jest taka, że była po wschodniej stronie jakaś jednostka radarowa, pod którą podlegał ten radar, o którym mówimy. On stał wcześniej na wydmie. To po prostu zostało też podmyte i, i znalazło się w morzu.
Perły.
I że ta jednostka radiolokacyjna Luftwaffe właśnie tutaj po zachodniej stronie się mieściła. I za chwilę zobaczycie zdjęcia, które są niesamowite. Wydaje mi się, że to jest to miejsce. Chciałbym też, żebyście wyrazili Państwo opinię, czy, czy, czy się z tym zgadzacie, no bo co dziesięć głów to, to nie jedna. Popatrzmy jeszcze na te ruinki, tak? Widzimy, że tutaj jest już morze, prawda? Tutaj gdzieś jest trakt Solidarności. Stąd byłoby ten trakt Solidarności yy, widać. Gdzie, gdzieś tutaj by był. I zobaczcie, jakieś takie, tutaj jest jakieś takie dziwne, dziwny ten fundament jest taki, prawda? Coś jakby coś szczególnego tutaj było. Albo komin, albo, albo jakiś maszt, albo, no trudno, szyby jakieś, trudno powiedzieć.
A to jest góra Hindenburga. No i teraz, czy te fundamenty, które widzieliśmy przed chwilą, czy one by tutaj były w ziemi e, jako, bo widzicie, tutaj jest, e, widać, że to, co widzimy tutaj, no stoi na jakimś takim szerszym e, podmurowaniu, podejście jakimś, tak.
Podejście.
E, to jest ta góra Hindenburga, widzimy, że wieńczy ją mecz, mie, miecz. E, ta rzecz była, bo Państwo nie są z Ustki, ja, ja wiem, myśmy się na bunkrach widzieli ostatni raz.
Tak, tak, tak.
To jest, proszę Państwa, na wschód od promenady, jakieś e, trzysta, dwieście trzysta metrów na wschód od końca promenady. Tam, gdzie jest Trakt Solidarności, to jest parę dwieście metrów, może trzysta na wschód od tego miejsca. Die Hindenburg-Höhe, wzgórze Hindenburga. A teraz popatrzcie Państwo na zdjęcia, które dostałem dosłownie parę dni temu od pana Karla Waltera. Popatrzcie. Najpierw może to. To jest ewidentnie wydma, prawda? Widać morze. Ewidentnie jest to zrobione nad morzem, blisko morza. E, widać, że tu coś rośnie. Wydma jest łysa, nie ma jeszcze drzew. No i jest tu jakiś dżentelmen. Nie, to nie jest chyba dżentelmen, to jest chyba pani. Tutaj.
Nie, to jest ten gość ze zdjęcia z dwudziestego trzeciego roku.
Nie, to jest on.
Nie, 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 to na pewno nie, bo to mam od kogoś zupełnie innego.
No, no, podobne.
E, to, co teraz Państwo oglądają, to jest album, cały album dostałem, jeszcze nie, nie wszystko zdążyłem zeskanować. E, album, który dostałem od pana Waltera Karla, e, który mieszkał w Ustce na ulicy Kosynierów cztery. I to są zdjęcia jego ciotki, która też tam mieszkała. Kosynierów cztery. I jako młoda dziewczyna została zmobilizowana do Luftwaffe. Za chwilę pokażę Państwu jej dokumenty także. I no właśnie, wydaje mi się, że to jest na wschód od Ustki. Zresztą wśród tych zdjęć, które tam mam, nie, nie wszystko, podkreślam, zeskanowałem, ale jest też góra Hindenburga. To zdjęcie, które Państwu przed chwilą pokazywałem. Tutaj popatrzcie, bardzo ciekawa rzecz. Jest jakieś podejście, jakieś takie schodki od strony morza przypuszczalnie to jest. I tutaj są jakieś obiekty, jakiś oficer i tu kobieta w mundurze Luftwaffe. Poznajemy to po tej gapie, to jest, to jest typowe dla, e, typowe dla Luftwaffe. O, odznaka i ten orzeł, tak, typowe luftwaffowskie. I zobaczcie, to jest e, symbol, logo e, radiolokacji Luftwaffe. Błyskawice i ta mewka charakterystyczna, luftwaffowska mewka. No a tu samolot, nie, nie wiem, czy to jest jakiś nocny myśliwiec. Rozpoznamy, to jest proste po sylwetce. Jeszcze po prostu nie bardzo miałem czas, żeby do tego przysiąść, ale sylwetkę tego samolotu rozpoznamy. To jest taka, wiecie, jak to wojsko robi, taka metaloplastyka, prawda? E, ma to e, podnosić atrakcyjność wizualną, uprzyjemniać, a jednocześnie też no, jako identyfikacja z jednostką, prawda? Zobaczcie, tutaj widzimy też, że są doprowadzone środki łączności. To jest telefon chyba, prawda? Linia, linia telefoniczna. Linia telefoniczna. I tu to jest spojrzenie z góry. No i teraz popatrzcie tutaj morze. I czy to jest ta wydma? Czy to jest ta wydma, gdzie są te ruiny? No ona by była, jeżeli to jest trakt Solidarności, ale nie, to są schodki tutaj. Wiecie, o czym myślę? Koniec promenady.
To by pasowało.
Koniec. Słucham?
Według mnie to pasuje.
Pasuje, nie? Widać, że to jest, to była jakaś inspekcja, ten oficer przyjechał. Ten oficer przyjechał. E, tutaj teraz pewnie schodzi i pojedzie gdzieś dalej. I tutaj, a tutaj są jakieś też jakby urządzenia. Nie wiem, czy to są jakieś krzaczory, czy...
Krzaki.
Ale zobacz, tu jest ogrodzenie, więc widać, że
Nie, to są Nie, wiesz dlaczego? Bo tam była właśnie droga do tego Hinder, Hindenburga.
do tego radaru może, może, a może i tak.
Tak, nie, nie, nie. Do wzgórza Hindenburga. Tak, tak ja bym to widział, nie?
Aha. No i tu jest to logo z tym samolocikiem, prawda? Tak to wygląda. Popatrzmy, co jeszcze mam. To już widzieliśmy to zdjęcie. E, I to, to jest bardzo ciekawa rzecz, bo to nam pozwala zidentyfikować em, jednostkę i mniej więcej teren jej działania. I tutaj potwierdza się to, co mówił ten człowiek, że ta kobieta służyła w Ustce. Em, tutaj mamy pismo piętnastego luty. Nie wiem, co to jest O U, no, Oberbefehlshaber, czegoś tam pewnie. Ehm, piętnastego luty czterdziestego piątego roku. czterdziesta pierwsza ciężka kompania naprowadzania lotniczego i